Cześć i witamy na kanale, cieszymy się, że jesteś z nami w tym wyjątkowym dniu. Jesteśmy oddani dzieleniu się uzdrawiającą i przemieniającą mocą naszego Pana Jezusa Chrystusa. Wiemy, jak ważne są zdrowie i dobrostan Twoich bliskich i że czasem ból oraz troska o choroby czy wypadki mogą być przytłaczające. Chcemy jednak przypomnieć Ci, że nie jesteś sam w tej walce. We wrześniu zapraszamy Cię do wspólnej modlitwy poświęconej jednemu z najbardziej ukochanych i cudownych świętych w historii, Ojcu Pio z Pietrelciny. Znany z otrzymanych stygmatów oraz głębokiego oddania cierpieniom Chrystusa, Ojciec Pio jest czczony za swoją potężną wstawiennictwo przed Bogiem, szczególnie w sprawach zdrowia i dobrobytu. W tym miesiącu zapraszamy Cię do udziału w wrześniowej modlitwie Ojca Pio. Deszcz błogosławieństw spłynie na nas. Ta modlitwa została stworzona, aby prosić o wstawiennictwo Ojca Pio, prosząc o ochronę, zdrowie i pomyślność dla Ciebie i Twoich bliskich. Zachęcamy Cię do otwarcia serca i z głęboką wiarą wzywania pomocy Ojca Pio, który cierpiał w swoim ciele, ale pozostał niezachwiany w swojej wierze. Zanim rozpoczniemy tę świętą modlitwę, prosimy Cię o interakcję z nami. Napisz w komentarzach: Ojciec Pio, przynieś nam pomyślność we wrześniu. Polub ten film, Twoje wsparcie motywuje nas do dostarczania więcej treści, które mogą wzbogacić Twoje duchowe życie. Subskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby mieć dostęp do ekskluzywnych, potężnych modlitw i nauk, które umocnią Twoją wiarę. Nie zapomnij podzielić się swoimi intencjami modlitewnymi w komentarzach i rozpowszechnić tę modlitwę tym, którzy mogą z niej skorzystać. Teraz, zjednoczeni w wierze i nadziei, rozpocznijmy modlitwę poświęconą Ojcu Pio, prosząc, aby ten wrzesień był miesiącem pełnym cudów i boskich błogosławieństw. Ojcze Pio, orędowniku strapionych, który zawsze wysłuchiwałeś z miłością próśb zranionych serc i niezliczoną ilość razy ofiarowałeś pocieszenie dzięki cudownej obecności Bożej, stajemy przed Tobą we wrześniu, miesiącu zbiorów i odnowy, by prosić o deszcz błogosławieństw. Ojcze Pio, obdarz nas wrześniem pełnym cudów. Niech to będzie wiosna błogosławieństw i pomyślności. Przynieś pokój i radość w nasze życie, a każdy dzień niech będzie świadectwem Twojej świętości. Z pokorą i czcią kłaniamy się przed Twoim czczonym wizerunkiem, pełnym historii Twojej wiary. Wiemy, że Twoje serce, naznaczone ranami Chrystusa, jest niewyczerpanym źródłem miłosierdzia. Dlatego w tym rozpoczynającym się miesiącu prosimy, spójrz na nas z współczuciem i otul nas swoim ochronnym płaszczem. Ojcze Pio, tak jak to czyniłeś wobec pielgrzymów przychodzących do Twoich drzwi, wysłuchaj teraz naszych modlitw. Niech ten wrzesień będzie czasem łaski, w którym zasiane w naszych sercach nasiona wiary zakwitną pod Twoją opieką.
Modlimy się za nas samych, nasze rodziny, przyjaciół i wszystkich naszych bliskich. Niech Twoje wstawiennictwo poprowadzi nas na ścieżki duchowego i materialnego obfitości. Niech każdy wschód słońca przynosi nowy cud, a każdy zachód zbliża nas bardziej do Ciebie. Niech próby życia przekształcają się w świadectwa Twojej łaski, która obficie spływa, okrywając nasze życie cudami i znakami Twojej boskiej miłości. Pomóż nam dostrzegać w każdej trudności szansę na wzrost w wierze i miłości bliźniego, ucząc nas hojnie dzielić się tym, co otrzymujemy dzięki Twojej łasce. W tym wrześniu modlimy się szczególnie za tych, którzy cierpią w samotności, którzy czują się zapomniani lub zrozpaczeni. Niech poczują Twoją pocieszającą obecność i wiedzą, że nigdy nie są sami, bo Ty, Ojcze Pio, jesteś latarnią nadziei i bezpiecznym schronieniem. Niech wspólnota wiernych będzie wzmocniona i rozszerzona, zjednoczona w modlitwie i służbie, odzwierciedlając Twoją miłość i współczucie w każdym działaniu. Odnów w nas siłę, by stawiać czoła nadchodzącym dniom z odwagą i optymizmem, ufając Twojej potężnej pomocy. Niech nasze życie będzie odzwierciedleniem Twojej świętości, a każdy krok, który podejmujemy, będzie prowadzony Twoim światłem. W tym miesiącu prosimy Cię również o zdrowie ciała i duszy, aby każda choroba lub dyskomfort zostały dotknięte Twoją uzdrawiającą ręką. Uczyń nas narzędziami Twojego pokoju, tam gdzie jest nienawiść, pozwól nam przynieść miłość, tam gdzie jest obraza, przebaczenie, tam gdzie jest zwątpienie, wiarę, tam gdzie jest rozpacz, nadzieję, tam gdzie jest ciemność, światło, tam gdzie jest smutek, radość. Tak jak Ty oddałeś swoje życie w służbie innym, tak i my możemy poświęcić się służbie z hojnym i bezinteresownym sercem. Błogosław nasze domy, nasze rodziny, nasze miasta i nasze kraje. Niech sprawiedliwość i pokój zakwitną w każdym zakątku świata, a trudności tych czasów zostaną przezwyciężone dzięki solidarności i braterskiej miłości, której nas nauczyłeś swoim przykładem. Ojcze Pio, obdarz nas wrześniem pełnym cudów. Niech będzie to wiosna błogosławieństw i pomyślności. Przynieś pokój i radość w nasze życie, a każdy dzień niech będzie świadectwem Twojej świętości. Udziel nam, ukochany święty, aby każdy nasz dzień był wypełniony wdzięcznością i spokojem, które płyną z życia w harmonii z Bożą wolą. Za to wszystko dziękujemy, pewni, że nie przestaniesz wstawiać się za nami przed tronem Najwyższego, zdobywając dla nas łaski i cuda, których tak pragniemy. Niech ten wrzesień będzie czasem błogosławieństw i odnowy, a my odczujemy Twoją obecność w każdym momencie naszego życia. Amen. Błagamy Cię, Ojcze Pio, abyś wciąż zsyłał na nas deszcz błogosławieństw. Niech ten wrzesień przyniesie pomyślność nam i wszystkim naszym bliskim. Niech praca naszych rąk będzie błogosławiona, a nasze wysiłki owocne.
Niech obfitość wypełni nasze domy i nigdy nie zabraknie nam tego, co jest potrzebne do godnego życia. O święty ze stygmatami, który za życia okazywałeś głęboką miłość potrzebującym, prosimy Cię o wstawiennictwo za tymi, którzy mają trudności finansowe. Niech znajdą w Tobie wzór wytrwałości i wiarę niezbędną do przezwyciężenia przeciwności. Niech każde serce zaniepokojone niepewnością finansową zazna ukojenia i umocnienia. Modlimy się również o zdrowie tych, którzy nas otaczają. Niech Twoja uzdrawiająca moc dotrze do wszystkich chorych, zwłaszcza tych, którzy zmagają się z poważnymi chorobami. Niech poczują dłoń Chrystusa przez Twoje wstawiennictwo, a nadzieja nigdy nie opuści ich serc. Niech uzdrowienie i siła staną się częścią ich świadectw życia, inspirując innych do wiary w moc modlitwy. Ojcze Pio, opiekunie rodzin, zwróć swoje miłujące spojrzenie na każdy dom. Niech harmonia i miłość panują w każdej rodzinie, a konflikty i napięcia zostaną rozwiązane poprzez dialog i zrozumienie. Niech rodzice i dzieci wzrastają w wzajemnym szacunku i miłości, wzmacniając więzy, które ich łączą. Niech każdy członek rodziny czuje się wspierany i kochany, a Twój przykład świętego życia niech inspirował wszystkich do życia w pokoju i łasce. Prosimy o pomoc dla młodych, aby w tym wrześniu odnaleźli jasność w swoich ścieżkach i determinację w dążeniu do swoich marzeń. Niech wartości Ewangelii kierują ich decyzjami, a obecność Boga będzie stała w ich życiu. Niech nie zbłądzą na ścieżki rozpaczy czy zła, ale niech znajdą w swojej wierze siłę do budowania lepszej przyszłości. Dla starszych i najbardziej narażonych prosimy o Twoją szczególną ochronę. Niech nie czują się samotni ani opuszczeni. Niech nasze społeczeństwo nauczy się cenić mądrość i doświadczenie, które oferują. Niech ich starość będzie spokojna i godna, pełna chwil radości i towarzystwa. W tym wrześniu modlimy się również o pokój na świecie. Niech narody współpracują w rozwiązywaniu konfliktów, a solidarność rozciąga się poza granice. Niech sprawiedliwość zwycięży nad niesprawiedliwością, a miłość bliźniego będzie fundamentem naszych działań wobec innych. Ojcze Pio, prowadź nas na naszej duchowej drodze. Niech nasz wzrost w wierze będzie nieustanny i niech każdy dzień zbliża nas coraz bardziej do Boga. Niech modlitwa będzie naszym schronieniem i nieustannym dialogiem z Panem. Niech Twoje święte życie będzie latarnią, która nas oświeca i inspiruje do życia każdego dnia z większym oddaniem i miłością. W tym miesiącu prosimy Cię szczególnie o umocnienie naszej wiary, tej wiary, która poruszała góry w Twoim sercu, która pozwalała Ci znosić wielkie cierpienia i trudności z niezachwianą cierpliwością. Obdarz nas siłą, abyśmy utrzymali nadzieję mimo wszelkich prób, wiedząc, że wstawiasz się za nami. Ojcze Pio, Ty, który powiedziałeś, że miłość jest pierwszym składnikiem uzdrowienia, przynieś uzdrowienie naszym zranionym serkom i naszym rozbitym życiom. Ulecz podziały w naszych rodzinach, ulecz relacje, które się zniszczyły i ulecz nasze ciała i umysły z każdej choroby, która nas dotyka. Niech znajdziemy w Twojej miłości schronienie pokoju i odnowioną siłę do stawiania czoła życiu.
Chcemy również modlić się za wszystkich, którzy jeszcze nie poznali radości Ewangelii. Niech znajdą w postaci Jezusa Chrystusa, którego tak bardzo kochałeś, powód do nawrócenia i nowego życia. Niech Twój przykład zainspiruje ich do zmiany serca i poszukiwania prawdy oraz światła. Prosimy Cię również za tych, którzy czują się zagubieni lub zbłądzili na swojej drodze. Przypomnij im swoją obietnicę: poprowadzę duszę do Boga, jak rzeka niesie rzeczy do morza. Niech dzięki Twojemu wstawiennictwu wiele dusz odnajdzie drogę powrotu do Boga, odkrywając w Nim miłosiernego i współczującego Ojca. Za nas wszystkich, którzy się modlimy, niech nasze modlitwy będą drogą prowadzącą nas do głębszej wiary i bardziej autentycznej miłości. Jak nas nauczyłeś, niech będziemy świadkami mocy modlitwy w naszym życiu i w świecie wokół nas. W tym miesiącu wrześniu prosimy, aby każdy z nas osobiście doświadczył obecności Boga w swoim życiu. Niech nie postrzegamy Twojego wstawiennictwa tylko jako aktu wiary, lecz jako namacalną rzeczywistość, która wypełnia nasze dni światłem. Niech łaska Boża, którą tak bardzo celebrowałeś podczas swojego ziemskiego życia, stanie się również naszą celebracją i świadectwem przed światem. Kończymy tę modlitwę, powierzając wrzesień Twoim dłoniom, ufając Twojemu potężnemu wstawiennictwu. Niech cuda, o które prosimy, objawią się w naszym życiu jako znak Twojej miłości i miłosierdzia Bożego. Tak się stanie. Amen.
Jakże się cieszę, że jesteś tutaj. Witaj na kanale. Naszą misją jest pomóc Ci doświadczyć mocy uzdrawiania i cudów Pana Jezusa Chrystusa za pośrednictwem Jego świętych. Wiemy, że w życiu są trudne chwile, próby, które wydają się niemożliwe do przezwyciężenia i często potrzebujemy pilnego cudu, aby iść dalej. Jeśli jesteś w sytuacji, która wydaje się bez wyjścia, jeśli czujesz się przytłoczony lub zniechęcony, nie trać wiary ani nadziei. Ojciec Pio jest potężnym świętym, który słyszy cię z nieba i wstawia się za tobą przed Bogiem. W trakcie swojego życia był człowiekiem pełnym wiary, miłości i współczucia, a przez niego Bóg dokonał niezliczonych cudów, które trwają do dzisiaj. Posłuchaj tej głębokiej i szczerej modlitwy skierowanej do Ojca Pio, prosząc o jego pomoc w tym, z czym się zmagasz, lub za osobę, za którą chcesz się wstawiać. Niech jego potężne wstawiennictwo przyniesie do twojego życia łaskę, miłosierdzie i błogosławieństwo Boga. Wysłuchaj tej modlitwy z wiarą, z otwartym sercem i z pełnym zaufaniem, że Ojciec Pio cię słyszy. Napisz w komentarzach: Ojcze Pio, potrzebuję Twojej pomocy. Polub ten film, ponieważ motywuje nas to do dostarczania Ci kolejnych potężnych modlitw. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby otrzymywać ekskluzywnie kolejne modlitwy, jak ta. Zostaw swoje intencje w komentarzach i podziel się tą modlitwą z osobami, które kochasz, aby i oni mogli doświadczyć wstawiennictwa Ojca Pio. A teraz, z wielką wiarą i nadzieją, rozpocznij modlitwę. Drogi Ojcze Pio, dziś przychodzę do Ciebie z sercem pełnym nadziei i wiary.
Ty, który zostałeś wybrany przez Boga, aby nosić na swoim ciele święte znaki Jego męki. Ty, który z pokorą i cierpliwością znosiłeś tyle cierpienia na ziemi, wysłuchaj mojej prośby. Ojcze Pio, potężny wstawienniku przed tronem Boga, proszę Cię, abyś spojrzał z miłosierdziem na moją sytuację, którą dobrze znasz i która tak bardzo mi ciąży, i udzielił mi cudu, którego potrzebuję. Pomóż mi, Ojcze Pio, w tej chwili trudności. Wiem, że Twoje modlitwy przed Bogiem są silne, ponieważ Twoje życie było świadectwem zaufania i całkowitego oddania się Jego woli. Dziś, jak wielu przede mną, przychodzę, aby prosić Cię o modlitwę za mnie, o wstawiennictwo z miłością i współczuciem, które zawsze okazywałeś cierpiącym. Ty, który powiedziałeś, módl się, miej wiarę i nie martw się, naucz mnie w pełni ufać i złożyć całą moją nadzieję w boskim miłosierdziu, ale także prosić z gorącą wiarą o cud, którego tak rozpaczliwie potrzebuję. Ojcze Pio, poprowadź moją modlitwę, abym nie zachwiał się w nadziei. Ty, który powiedziałeś, modlitwa jest najlepszą bronią, jaką mamy, jest kluczem, który otwiera serce Boga. Towarzysz mi w tej prośbie. Wysłuchaj tej modlitwy z wiarą, z otwartym sercem i z pełnym zaufaniem, że Ojciec Pio Cię słyszy. Napisz w komentarzach, Ojcze Pio, potrzebuję Twojej pomocy. Polub ten film, ponieważ motywuje nas to do dostarczania Ci kolejnych potężnych modlitw. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby otrzymywać ekskluzywnie kolejne modlitwy jak ta. Zostaw swoje intencje w komentarzach i podziel się tą modlitwą z osobami, które kochasz, aby i oni mogli doświadczyć wstawiennictwa Ojca Pio. Teraz, z wielką wiarą i nadzieją, rozpocznij modlitwę. Drogi Ojcze Pio, dziś przychodzę do Ciebie z sercem pełnym nadziei i wiary. Ty, który zostałeś wybrany przez Boga, aby nosić na swoim ciele święte znaki Jego męki. Ty, który z pokorą i cierpliwością znosiłeś tyle cierpienia na ziemi, wysłuchaj mojej prośby. Ojcze Pio, potężny wstawienniku przed tronem Boga, proszę Cię, abyś spojrzał z miłosierdziem na moją sytuację, którą dobrze znasz i która tak bardzo mi ciąży, i udzielił mi cudu, którego potrzebuję. Pomóż mi, Ojcze Pio, w tym momencie trudności. Wiem, że Twoje modlitwy przed Bogiem są silne, ponieważ Twoje życie było świadectwem zaufania i całkowitego oddania się Jego woli. Dziś, jak wielu przede mną, przychodzę, aby prosić Cię o modlitwę za mnie, o wstawiennictwo z miłością i współczuciem, które zawsze okazywałeś cierpiącym. Ty, który powiedziałeś, módl się, miej wiarę i nie martw się, naucz mnie w pełni ufać i złożyć całą moją nadzieję w boskim miłosierdziu, ale także prosić z gorącą wiarą o cud, którego tak rozpaczliwie potrzebuję. Ojcze Pio, prowadź moją modlitwę, abym nie zachwiał się w nadziei.
Ty, który powiedziałeś, modlitwa jest najlepszą bronią, jaką mamy, jest kluczem, który otwiera serce Boga. Towarzysz mi w tej prośbie. Pomóż mi, Ojcze Pio, uzyskać od Boga to, co wydaje się niemożliwe. Wiem, że dla Pana nic nie jest za trudne, że Jego moc nie ma granic, a Jego miłość jest nieskończona. Ojcze Pio, proszę Cię, wstaw się za mną i ześlij na mnie łaskę Bożą, dotykając obszarów mojego życia, które muszą być przekształcone, uzdrowione i odnowione. Ojcze Pio, proszę Cię o wstawiennictwo w tej wielkiej potrzebie, którą noszę w sercu, za tym cudem, którego tak pragnę. Ty, który byłeś kanałem nieskończonych łask i cudów w swoim życiu, nadal bądź tą miłującą ręką, która prowadzi duszę w ramiona Boga, przynosząc ulgę i pocieszenie. Pomóż mi, Ojcze Pio, w tej próbie, która wydaje się bez końca, w tym momencie, kiedy moje siły słabną. Przyjmij moje prośby, moje łzy i moje pragnienia i przedstaw je przed Panem. Niech Jego nieskończona dobroć i miłosierdzie udzieli mi cudu, którego tak bardzo potrzebuję. Ojcze Pio, święty cudów, Ty, który powiedziałeś, Bóg używa naszych rąk, aby dokonywać cudów. Dotknij mojego życia swoimi rękami błogosławionymi przez łaskę Bożą. Proszę Cię, abyś położył swoje ręce na moich cierpieniach, na moich zmartwieniach i działał we mnie cud, który tylko Bóg może udzielić. Wiem, że Twoje wstawiennictwo jest potężne i ufam, że dzięki Twojej miłości i modlitwom Pan wysłucha moich próśb. Pomóż mi, Ojcze Pio, proszę Cię z wiarą. Dziś oddaję się boskiemu miłosierdziu, wierząc, że to, co jest niemożliwe dla ludzi, jest możliwe dla Boga. Ojcze Pio, módl się za mnie, abym mógł otrzymać cud, na który tak liczę, aby więzy, które mnie krępują, mogły zostać zerwane, a światło Bożej łaski oświetliło moją drogę, prowadząc mnie ku pokojowi, uzdrowieniu i uwolnieniu. Ojcze Pio, wierny naśladowco Chrystusa, pomóż mi mieć serce otwarte na cud, który Bóg chce uczynić w moim życiu. Czasami w obliczu trudności trudno mi uwierzyć, że coś takiego może się wydarzyć, ale dzisiaj, z Twoją pomocą, chcę odnowić moją wiarę. Obdarz mnie łaską zaufania, bym wierzył całym sercem. Z całego serca pragnę wytrwać w modlitwie, aż zobaczę spełnienie Bożych obietnic. Pomóż mi, Ojcze Pio, nie tracić nadziei i pozostać mocnym w wierze, wiedząc, że Pan jest dobry i wierny swoim obietnicom. Módl się za mnie, aby moje lęki i wątpliwości zniknęły, a moje serce było wypełnione pokojem, wiedząc, że jesteś u mojego boku, wstawiając się za mnie. W tym dniu, Ojcze Pio, powierzam Ci wszystko, czym jestem. Moje zmagania, moje bóle i moje marzenia. Proszę Cię, pomóż mi uzyskać cud, którego tak pragnę, aby chwała Boża objawiła się w moim życiu. Ufność w Twoje wstawiennictwo, moc Twojej modlitwy i nieskończoną dobroć Pana. Pomóż mi w tym momencie potrzeby, aby dzięki Twojemu potężnemu wstawiennictwu mogę zobaczyć cud, na który tak czekam, i świadczyć innym o dobroci i miłosierdziu Boga.
Ty, który powiedziałeś, jeśli w jakimkolwiek momencie stracisz wiarę, trzymaj się jeszcze mocniej modlitwy. Pomóż mi nie poddawać się w modlitwie i kontynuować prośbę z zaufaniem, ponieważ wiem, że Bóg słyszy tych, którzy Go wzywają z szczerego serca. Módl się za mnie, aby Boża łaska płynęła w moim życiu i udzieliła mi tego, czego tak rozpaczliwie potrzebuję. Pomóż mi, Ojcze Pio, Ty, który jesteś wiernym przyjacielem cierpiących. Wstawiaj się za mną przed Bogiem. Dzięki Twojemu wstawiennictwu mogę otrzymać cud, którego tak pragnę, a moje życie zostanie przemienione przez łaskę i miłość Bożą. Dziękuję Ci, Ojcze Pio, że zawsze jesteś gotów wysłuchać moich próśb i przynieść moje potrzeby przed Panem. Proszę Cię, abyś nadal wstawiał się za mną, aż cud, którego potrzebuję, stanie się rzeczywistością w moim życiu. Pomóż mi, Ojcze Pio, proszę Cię z całego serca, z ufnością dziecka, które wie, że Ojciec nigdy go nie opuści. Wiem, że jesteś blisko mnie, że mnie słuchasz i że dzięki Twojemu wstawiennictwu Bóg uczyni wielkie rzeczy w moim życiu. Amen. Drogi Ojcze Pio, kontynuuję moją prośbę z wiarą, wiedząc, że nigdy nie porzucasz tych, którzy przychodzą do Ciebie z szczerym sercem. Nadal ufam Twojemu potężnemu wstawiennictwu, prosząc, aby cud, którego pragnę, stał się rzeczywistością dzięki nieskończonemu miłosierdziu Boga. Ty, który zawsze byłeś obrońcą słabych i pocieszałeś tak wielu, nie porzucaj mnie w tym momencie. Pomóż mi, Ojcze Pio, przejść tą drogę niepewności bez chwiania się w mojej modlitwie. Wiem, że Pan słyszy każde słowo, które wypływa z mojego serca i wiem, że przedstawiasz je z miłością przed Jego niebieskim tronem. W tym momencie, Ojcze Pio, proszę Cię, aby Twoje potężne wstawiennictwo przyniosło mi cud, którego tak potrzebuję. Wiem, że to, co wydaje się dla mnie niemożliwe, jest tylko dowodem na wszechmocną miłość Boga. Ty, Ojcze Pio, który byłeś latarnią nadziei dla tysięcy dusz, oświetl moje życie tą samą nadzieją, którą dałeś tym, którzy Cię szukali. Dzięki Twojemu wstawiennictwu, Ojcze Pio, niech Bóg dotknie każdego zakątka mojego życia. Z całego serca pragnę wytrwać w modlitwie, aż zobaczę spełnienie Bożych obietnic. Proszę Cię, Ojcze Pio, nie pozwól mi nigdy stracić nadziei i pomóż mi pozostać mocnym w wierze, wiedząc, że Pan jest dobry i wierny swoim obietnicom. Wstawiaj się za mną, aby moje lęki i wątpliwości zniknęły, a pokój napełnił moje serce, świadomy, że jesteś przy mnie, wstawiając się przed Bogiem. Dziś, Ojcze Pio, oddaję Ci wszystko, czym jestem, moje zmagania, moje bóle i moje marzenia.
Proszę Cię, abyś pomógł mi uzyskać cud, którego tak pragnę, aby chwała Boża objawiła się w moim życiu. Ufność w Twoje wstawiennictwo, moc Twojej modlitwy i nieskończoną dobroć Pana. Błagam Cię, abyś wspierał mnie w tym momencie potrzeby, aby przez Twoje potężne wstawiennictwo mogłem zobaczyć cud, na który czekam, i świadczyć innym o dobroci i miłosierdziu Boga. Ty, który powiedziałeś, jeśli kiedykolwiek stracisz wiarę, chwyć się jeszcze mocniej modlitwy. Pomóż mi się nie poddawać, ale kontynuować prośbę z ufnością, ponieważ wiem, że Bóg słyszy tych, którzy Go wzywają z szczerego serca. Módl się za mnie, aby Boża łaska płynęła w moim życiu i udzieliła mi tego, czego tak rozpaczliwie potrzebuję. Pomóż mi, Ojcze Pio, Ty, który jesteś wiernym przyjacielem cierpiących, wstawiaj się za mną przed Panem. Dzięki Twojemu wstawiennictwu mogę otrzymać cud, którego tak pragnę, a moje życie zostanie przemienione przez łaskę i miłość Boga. Dziękuję Ci, Ojcze Pio, że zawsze jesteś gotów wysłuchać moich próśb i przynieść moje potrzeby przed Panem. Proszę Cię, abyś nadal modlił się za mnie, aż cud, którego potrzebuję, stanie się rzeczywistością w moim życiu. Pomóż mi, Ojcze Pio, proszę Cię z całego serca, z ufnością dziecka, które wie, że Ojciec nigdy go nie opuści. Wiem, że jesteś blisko, że mnie słuchasz i że dzięki Twojemu wstawiennictwu Bóg uczyni cuda w moim życiu. Amen. Drogi Ojcze Pio, nadal modlę się do Ciebie z wiarą, pewny, że nigdy nie porzucasz tych, którzy przychodzą do Ciebie z szczerym sercem. Ufam Twojemu potężnemu wstawiennictwu, prosząc, aby cud, którego pragnę, stał się rzeczywistością dzięki nieskończonemu miłosierdziu Boga. Ty, który zawsze broniłeś słabych i pocieszałeś tak wielu, nie opuszczaj mnie w tym momencie próby. Wspieraj mnie, Ojcze Pio, gdy idę tą drogą niepewności. Nie chwiej się w modlitwie. Wiem, że Pan słyszy każde słowo, które wypływa z mojego serca, a Ty przedstawiasz je z miłością przed Jego niebiańskim tronem. W tym momencie, Ojcze Pio, proszę Cię, abyś użył swojego potężnego wstawiennictwa, abym mógł otrzymać cud, którego tak bardzo potrzebuję. Wiem, że to, co wydaje się dla mnie niemożliwe, jest jedynie dowodem wszechmocnej miłości Boga. Ty, Ojcze Pio, który byłeś światłem nadziei dla tysięcy dusz, rozświetl także moje życie tą samą nadzieją. Niech dzięki Twojemu wstawiennictwu Bóg dotknie każdego zakątka mojego istnienia.